Siema, siemanko, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Dzisiaj drugiego marca zaczynamy akcję Gnojowica. Praktycznie wszystkie ruszta, wszystkie kanały na styk, dosłownie co do dnia e, się zapełniły. Lecimy z tematem pod uprawy jare, ale zaczęło się od małej wtopy.
Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. Baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping us. Say there ain't no stopping us. No, there ain't no stopping us. There ain't no stopping us.
Yo! Idziemy, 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 no. Chodź, Kejsiku, chodź, Pumeczko, chodź! Chodź, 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 chodź! Dobra! Stop! No ona siedziała tylko w tym jednym miejscu tam.
Dobra, dobra, nie siedziała w jednym miejscu. Jeszcze siedzi tylne koło. Zobacz, jak siedzi. Jeszcze nie wiem, czy ruszysz może. E, kawałek poszła. Poszło lekko do przodu i potem znowu przysiadło tu.
No dobra, dobra, spróbuję wyjeżdża, wy, wyjechać po prostu tak już teraz, a najwyżej się jeszcze podciągnie.
E,
No więc takie mamy przygody dzisiaj. Na kawałku, gdzie akurat było, było głęboszowane. Dwa razy przyjechałem w zupełnie innym miejscu, co prawda. Dwa razy przyjechałem w zupełnie innym miejscu, ale... No teraz się zaskoczyłem sam, że to tak niestety, ale...
Tam wpadło, no ale nie ma co się dziwić. Z drugiej strony yy, też było tutaj uprawiane na pięćdziesiąt centymetrów, jak pamiętacie, nie było tu niczym jeżdżone, no oprócz teraz, no chciałem dobić do tej dróżki tutaj, którą wyjeździli koło płota i niestety nie do końca wyszło. Czy zobaczymy tu, przy, przy, czy przejedziemy? No tu już wszystko jest ok. No niestety, ale, ale tam w takim dołeczku troszeczkę tej wody pewnie też spływało i, i siadło. Słuchajcie, i jesteśmy już na polu. A akurat, no, pogoda jest taka sobie, powiedziałbym, bo pada. Prędzej jeszcze jakoś tam nie było problemu, ale teraz już troszeczkę robi się mokro, ale niestety, no muszę wywieźć gnojowicę, bo jutro byśmy pływali, świnia by pływały, ale pewnie to będzie ostatnia beczka i, i koniec. Wożę, woziłem z zamysłem tutaj pod owies, z tej strony miał być owies posiany, to mówiłem właśnie na live'ie, że pojawiła się okazja, żeby wysiać owies tutaj dla hodowcy koni, ale no niestety, znaczy niestety no, było na tak, materiał siewny zamówiony, a tutaj dzisiaj telefon, że jednak nie, że ktoś tam bliżej i tak dalej, i tak dalej, więc owsa nie będzie. No i zasadniczo ten owies miał tutaj nam zastąpić, kuźwa, no trzeba będzie kończyć. Owies miał nam zastąpić mm, łubin, teraz mam wywiezioną gnojowicę, no i znowu się plany pozmieniały. <coughs> Będzie tutaj posadzona, w ogóle to całe pole będzie pod uprawy e, jare. E, na części będzie posadzona dynia z folią Ekobio, następnie będzie posadzona e, cebula z dymki, e, buraczek ćwikłowy i tam gdzie widzicie e, zielone pole, gdzie jeszcze jest e, poplon z e, zimy, e, tam będzie wysiana kukurydza. E, także kukurydza w tym roku będzie z możliwością nawodnienia. No zobaczymy, czy będzie trzeba, czy nie będzie trzeba. Podobnie jak w przypadku zbóż będę to traktował na zasadzie, jak będzie mus, to będzie lane. Jeżeli nie będzie takiego, takiej potrzeby, to nie, żeby nie robić tam nadmiernych kosztów, bo może wyjść, że z podlewaniem wyjdzie czasami tak samo jak bez podlewania, ale to wszystko no, okaże się dopiero w momencie, kiedy będziemy mieli okres wegetacyjny, kiedy ta kukurydza będzie już posiana. <coughs> Osobny zrobię w ogóle film tam, jeśli chodzi o nawożenie kukurydzy, bo kukurydza w tym roku będzie na trzy e, sposoby nawożona. A tutaj, no mówię, no pod dynię i tutaj pod warzywa po dwadzieścia metrów sześciennych gnojowicy. Koniec, temat, e, jeśli chodzi o nawozy naturalne, jest e, zamknięty. Potem cała reszta e, będzie e, wysiewana w nawozach e, mineralnych. E, zobaczymy jak to, no tak naprawdę e, w ubiegłym roku mieliśmy cebulę z siewu, tak jak ostatnie lata. W tym roku próbujemy cebulę z dymki. Zobaczymy jak to wyjdzie, czy w ogóle wyjdzie. Chcę tutaj no, wy- wykorzystywać cały czas tą e, deszczownię, żeby Po prostu inwestycja się zwracała w jak największym stopniu, bo na zbożach, no to w ubiegłym roku fajnie to wyszło, ale no mimo wszystko zboża to nie jest roślina, którą gdzieś tam docelowo myślało się, żeby podlewać. A chciałbym tutaj temat tych <coughs> warzyw pocisnąć, bo no jeśli będą takie lata jak były ostatnio, to, to może się okazać, że będzie to fajna alternatywa. Ale też jeśli chodzi o rynki zbytu, tutaj no w ubiegłym roku bardzo fajnie płacił ziemniak, nie ma co ukrywać, ale no w tym roku tyle osób tego ziemniaka chce sadzić, że ziemniaka będziemy sadzili tyle, co, co było. Też ewentualnie tutaj <coughs> będzie tam w płocie z nawadnianiem, ale zupełnie inaczej zrobionym, więc pokażę wam, jak to będzie później rozwiązane, jak to będzie wszystko wyglądało. A jeśli chodzi o warzywa, tutaj na nawadnianie ze szpuli, no jeśli chodzi o cebulę, to nie jest najlepszy, najlepszy sposób. Najlepiej tutaj jednak reaguje ona na nawadnianie kropelkowe. W przypadku buraczka, no zobaczymy. No buraczek jest taki dla mnie dość ciekawy. Mm, I też no dążę do trzech warzyw, które byłyby uprawiane właśnie w zmianowaniu tutaj wokół gospodarstwa, <coughs> żeby tą, no jak, jak najbardziej efektownie tutaj tą deszczownię wykorzystywać. Zobaczymy, jak on wyjdzie w tym roku. E, tak jak mówiłem, będę sprzedawał go przez I G, I G R T, czyli internetową giełdę e, rolniczą towarową. Mm, nie mam tu jakiegoś stałego, że tak powiem, odbiorcy, bo to mówię, to, jest, to są dopiero początki, ale sposób zbierania buraczka jest identyczny jak w przypadku cebuli, więc sprzęt jest, więc trzeba tutaj próbować. Nie ma co zwieszać broni. I zobaczymy, jak to będzie nam dalej wychodziło. Myślę, że z cebuli coś tam nagram, z sadzenia, z buraczka raczej nic nie będę nagrywał, bo <coughs> też mówię, sam się tego uczę. Nie chcę jakiejś tam baboli e, przekazywać. Jeśli chodzi o dynię, tak jak wspomniałem, dynia będzie na folii Ekowio. Będzie jej tam dwadzieścia arów. Miała być tutaj koło ziemniaków, ale wyląduje właśnie zupełnie tam z tyłu. Przez tą sprawę, że ten owies nie wypalił, a jest już wylana gnojowica, będzie uprawione i będzie to wszystko czekało naprawdę dwa miesiące, zanim będzie ta dynia tam wysiana. <coughs> Więc nieciekawie, no ale muszę tutaj na szybko plany pozmieniać. To mówię, no to troszeczkę, troszeczkę nieciekawie wyszło z tym owsem, z tym, z tym, z tym naszym biznesem, ale zobaczymy. Ale z samą sprawą owsa e, tutaj jeszcze nie, nie jest temat do końca zamknięty. E, Dostałem w ubiegłym roku propozycję siania owsa na mm, płatki owsiane. Co prawda no płatkarnia powstaje, e, więc Więc może pójdziemy w tym kierunku, zobaczymy. Ja cały czas myślę tutaj gdzieś jeszcze o gospodarstwie, o części gospodarstwa ekologicznego na tych najsłabszych <coughs> glebach. Ja chcę po prostu to w miarę <coughs> zróżnicować, żeby te dochody były z różnych stron, a nie tylko i wyłącznie gdzieś tam ze świn, chociaż teraz świnie płacą świetnie, ale wcale tak za pół roku czy za rok nie musi być. No i mówię, warzywa próbujemy od dłuższego czasu, ta cebula raz wychodziła, raz nie wychodziła, mówię, e, średnio szczerze mówiąc z nią bywało, ale może, może się uda wypracować w końcu jakieś tam realne, że tak powiem, rozwiązanie, które by mogło e, funkcjonować. No i zastanawiam się cały czas nad trzecim warzywem, oprócz cebuli, buraczka, e, żeby było coś jeszcze. Nie chcę iść w korzeniowe, bo <coughs> nie mamy gleby na korzeniowe, więc to akurat odpada. Przecież no marchew czy pietruszka jest tutaj na słabsze ziemię, ale e, jeśli chodzi o raz, że o sprzęt, a dwa, że ziemię, e, mamy te place gliny, place totalnego piachu, jest mozaika, tutaj nie ma raczej takiej ziemi, która byłaby równa, fajna, gdzieś tam czwóreczka e, typowo pod tą e, marchew. I druga sprawa jest, że mamy od groma takich małych, drobnych kamieni, a to by gdzieś tam e, dyskwalifikowało właśnie ten kierunek. <coughs> Więc zobaczymy, będziemy, będziemy tutaj próbowali. Myślę, że będę coś tam na bieżąco wam e, przekazywał, pokazywał. E, tutaj z tej strony był poplon zniszczony na jesieni, e, dlatego też jest tak no, w miarę goło. Tamta część zostawała przez zimę mm, i zasadniczo nie miało tutaj już nic iść, ale no tej gnojowicy jest tyle, przyszły wyniki zasobności gleb z pól, gdzie właśnie ma iść kukurydza i jedno pole bardzo wysokiej zawartości potasu powychodziły, więc nie ma tam sensu tego potasu jeszcze więcej dorzucać, mija się to zupełnie z celem, tam pójdzie nawożenie mineralne, tylko i wyłącznie <coughs> podpasowane właśnie pod, pod te wyniki glebowe, ale no mówię, no tutaj wywozimy, no tak symbolicznie dwadzieścia metrów sześciennych to nie jest nie wiadomo jak dużo, a już będzie można gdzieś tam z azotu mineralnego chociażby zejść, a tak naprawdę w te warzywa tutaj wiele azotu i tak czy siak nie idzie, ale no już widzę, że to jest ostatnia beczka, no siedem beczek udało się wywieźć, ale teraz już po prostu jest za mokro, już góra się zrobiła, mm, góra się zrobiła śliska, więc ostatni przejazd i, i koniec, finito. I tak naprawdę na dzisiaj wszystko, no mówię, miał być vlog owsiany, e, wyszedł troszeczkę warzywny bardziej niż, niż owsiany, ale tak czasami jest, że trzeba się szybko dostosowywać do zmieniających się warunków <clears throat> i zmieniających się szczegółów jakichś tam ewentualnych umów. Więc na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.